Jesteśmy pod kościołem świętego Mikołaja w małym chorwackim miasteczku Komiża na wyspie Vis. Ten kościół powstał w XII wieku i zbudował go zakon benedyktynów. Zakon, który w Chorwacji bardzo długo przechowywał najstarszy słowiański alfabet, głagolicę. Głagolica, najstarszy alfabet słowiański, została wymyślona w IX wieku przez świętego Cyryla, który wraz ze swoim bratem Metodym wybrał się z okolic Salonik na tereny słowiańskie, żeby tutaj nieść dobrą nowinę. Ale jak można przetłumaczyć Biblię na język, który nie ma pisma? W ten sposób Cyryl wymyślił głagolicę, wzorując się na małych greckich literach, a niektórzy mówią nawet, że na dawnym istniejącym piśmie Słowian. Głagolicy przypisują mistyczne znaczenie. A to dlatego, że każda litera, poza tym, że odpowiada jakiejś głosce w języku starosłowiańskim, niesie również swoje własne symboliczne znaczenie. Pierwsza litera aż oznacza ja, druga księgi, potem jest wiedzieć, dobro, mówić, dzieło, ziemia. Dlatego niektórzy układają te słowa w akrostych, który może mieć znaczenie, że kiedy czytam księgi, mówię dobro, a to wszystko jest dziełem ziemi. Ile w tym mistycyzmu, a ile prawdziwej językoznawczej wiedzy, trudno dziś ustalić. Dość stwierdzić, że głagolica to dobro narodowe Chorwatów, a także wszystkich Słowian.